Brum, brum, brum. Ucieczka. Uuu, i full trapam. Fajnie, fajnie. Szybka ucieczka.
Kłócić i w ogóle, a Gobi do niego ze dwie
Próbuję, chociaż. A i chciałem pozdrowić jeszcze bardzo mocno y, Jarvisa, bo y, jako, jako jedyny y,
W sumie no to nie gadałam z nim, bo w sumie tylko zadzwonił, że mama do niego zadzwoniła, że do niego do...
y, wpłacił mi dość dużą kwotę po prostu, na, gdzie byłem sam zszokowany na live'ie i po prostu wpłacił mi dużą kwotę i, i ta kwota jest dość duża. Jeśli ktoś był na live'ie, to na pewno będzie wiedział, o jaką kwotę chodzi.
Co?
I po prostu y, dziękuję Jarvis, że no wspierasz mnie po prostu i no i dzięki.
No, równiutko.
Mm, takim ludziom to się nie odpisuje nawet.
This Brazil is kurwa stupid or I don't know what. Kurwa, jeszcze spami ten cwel jebany. Ja pierdolę, kurwa mnie ta gra już. Eee, nie jest jakoś trudno, nie jest jakoś trudno z tego wypierdolić. O, o, oj, oj, chyba teraz będzie mogą, mają mnie kurwy. Mają mnie kurwy jebane. Już tamten kurwa spam, jakbym wyszedł i mu wyjebał w ten kaniater i kurwa. Nie dość, że nie mają kurwy w trapie, to jeszcze mi będzie spamić cwel. O, chociaż. Kurwa. Antypusza ma cwel jebany. I chuj im nie mają. Dobra, szybko kurwa gwardzik. I próbujemy. O kurwa, kurwa, czemu tego nie wziąłem szybko? Kurwa, czasem mam takie problemy na tej tibii zjebanej, że to jest kurwa szok. Ta tibia jest jakaś spierdolona, przesuwam się kurwa i nie mogę nigdzie iść. Patrzcie kurwa na to, to jest kurwa. Ja pierdolę. Dobra. Nie spierdolę im chyba. A, <laughs> a kurwa prawie dętkę miał typ. Jak to jebał chłopak. Mhm. Druid się wydupca zaraz. Zostałem coś tam. A on się zaraz wydupcy, coś czuje jak kombo walną. A on podejdzie. Glizdy wchodzą do akcji, chyba że więcej ludzi przywali do tego teamu, kurwa, do nich. Mhm, kurwa idą. Albo dobra. Nie no, chyba spierdolę stąd. Nie wiadomo. Zresztą. Kurwa, szybka zmiana na spierdolenie. Hi, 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 o kurwa. A było tak pięknie miało być. Hi, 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 ha, ha, ha. Chuja w dupie.
No i chuj, dobra, mają mnie kurwa. Full z rapędu zajebali mi. Jeszcze idą, a nie, dobra, dobra, przyleciał kurwa Badomek. Będzie mnie siochał, kozaczek. Kurwa, Badomka biją, to chuj, to stąd nie wyjdę, jak go udupcą. Mhm, dobra, chuj. O nie, dobra, <laughs> przeszedł przez drugą stronę. No i chuj, dobra. Mają mnie kurwa. Ile to jest osób? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, kurwa, jedenaście osób, kurwa mnie leje. Pojebana jest ta Aurora, pojebana jest ta Tibia, kurwa. No i chuj. Dobra, dętka będzie, dętka będzie jak chuj. No kurwa, dwanaście osób, bo jeszcze tamta kurwa mnie zaczęła bić. A nie. Kurwa, dobra, siocha mnie jakoś, ten kurwa, Szymanik, ale kurwa, on zanim mnie usiocha, to kurwa. Don't dying, please, kurwa. Ja pierdolę i graj, kurwa. I graj, kurwa, na Tibik, mając kurwa grę. No i chuj, leci następny od nich chyba. Kombasa, solo i chuj, kurwa. Kabanosa robimy. Dobra, Suprema. Piszemy jeszcze do kurwy po brazylijsku. Dokładniej to są takie rzeczy, które wiecie, mam pozapisywane, żeby kurwa, wiecie, jakby jakiś problem był z nimi, to żeby po prostu im napisać i tak jakoś kurwa się pisze. No i chuj, i następny teraz raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, dwa, jedenaście osób, bo przeliczyłem guarda niestety, kurwa, no i kurwa mam dętkę chyba. Mm, kurwa, dobrze, że sobie jakąś postać kupiłem. Następną, kurwa. No i będzie dętka i chuj, nie dam rady chyba. O, o, Red Skull kurwa przyszedł. Czyżby Red Skull przyszedł też się na dup. O, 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 Hanik. Ajajajaj. Ten Red Skull coś podejrzanie wygląda. Gosaj, co to kurwa piszesz, jebańce, dobra. Chuj ci w pizdę. Dobra, czekajcie. Yy, mogę z tego wybrnąć, chyba. Jak mi się nie skończą poty, ani nie skończą kurwa ten. Sunskiner. Dobra, kurwa, dętka będzie. Nie ma chuja, że to przeżyję. Nie ma nawet kogo pusznąć, pusznąć kurwa stąd.
Kurwa, patrzcie, patrzcie, kurwa, jak to się kończy. Następne. Kurwa, następny przylaz, ja pierdolę. Graj samemu na aurerze, kurwa, pojebało właśnie moki jebane. No i będę miał dętkę. Mhm, teraz mnie bije dwunastu. dwunastu. trzynastu. O, o, jo, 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 o, jo, o, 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 o. Kurwa, jak mnie wkurwia ta gra już. Oj, o, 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 ja nie padnę. Ja nie umieram, kurwa, w tej grze. Ja pierdolę. No nie, no to nie ma chuja, że to przeżyję. Kurwa, z tą skiny mi się zaraz skończą. Ja pierdolę. Chuj, kurwa. Tętka będzie. A ja, a la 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 laj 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 laj. Weryry. Nie padnę. Do, I'm not dying, kurwa. Chyba. Nie, dętkę mam, dętkę mam. siedemset H P. I daj. Daj. Przegrałem, nice. Nie gram więcej na aurerze, elo.